Koziorożcu, masz możliwość dynamicznego działania i podjęcia nowych wyzwań. Dzięki swojej analizie i skuteczności masz dużą szansę na sukces w projekcie czy decyzji, która wymaga energii, ale, ale przemyślanego podejścia. Odejście od tego, co nie spełnia już Twoich oczekiwań lub Cię nie rozwija, nawet jeśli to trudne, uwolnienie się od tego pozwoli Ci zrobić miejsce na coś nowego. Twoje otoczenie daje Ci stabilność. Rodzina, przyjaciele lub współpracownicy mogą zaoferować pomoc. Masz także dobre fundamenty finansowe i szanse na długoterminowy rozwój, jeśli zwrócisz uwagę na dostępne zasoby. Zyskasz spokój, możliwość regeneracji i przestrzeń na zastanowienie się nad dalszymi planami. Uporasz się z trudnym etapem i znajdziesz chwilę oddechu oraz harmonię.